Uuu.
Dzień dobry. Witamy Was w świecie widzianym OkiemKupca w szczególnym dniu, bo dziś Halloween. Dzień dobry.
Dzień dobry. To co? Wywołujemy kupieckie strachy.
Wywołujemy.
Halloweenowo. Dzień dobry, halloweenowo. Wywołujemy dzisiaj kupieckie strachy i, i strachy na lachy, na kup, strachy na kupców.
Będziemy się zastanawiać, czego boją się kupcy i dlaczego. Jacek, czego, czego ty jako kupiec się boisz?
No, po pierwsze, no, no chyba tego, tego wszyscy kupcy się boją. Wywołać monopolistę. <laughs> A wiesz, że dzisiaj faktycznie, dzisiaj miałem też szkolenie i, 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 padło, i padło o monopoliście, to, to była pierwsza minuta.
Człowieku, nie strasz, Jezus.
Ja bym chciał się dowiedzieć, jak negocjować z monopolistą, dokładnie cytuję. I to było w pierwszej minucie szkolenia. To, coraz lepszy czas. No do czwartej minuty to zawsze pada, to się jeszcze dłużej nie, nie zdarzyło.
No dobrze.
Na, na pewno pierwszym strachem wszystkich kupców jest dostawca monopolista.
Tak jest, no to mówię, no Jacek, nie strasz, nie strasz, nie używaj tego słowa, nie wywołuj nadaremne, bo się jeszcze pojawi.
Nie wywołujemy monopolisty.
<laughs> No tak, o, mo- o monopolistach już rozmawialiśmy, natomiast y, ja mam takie poczucie, y, pracując już trochę w zakupach, że jest spora ilość kupców, którzy boją się negocjacji. Kontrowersyjnie, nie?
No, to trochę pewnie pomylili się z, z wyborem zawodu, jeśli o to chodzi.
Wiesz co, no ale jak już mówiliśmy, większość kupców znalazła się w zakupach przez przypadek i jak są postawieni w sytuacji, kiedy zaczynają tą swoją pracę i są postawieni w negocjacjach, a jeszcze nie daj Boże, nie są przeszkoleni albo nieprzygotowani do tej roli, no to naprawdę to jest strach w oczach i to często można zobaczyć.
No, prawdziwy koszmar, prawdziwy koszmar. Drugą rzeczą, której boją się kupcy i której nie chcemy absolutnie wywoływać, według mnie, to jest to, że się dostawca dogaduje z naszym interesariuszem, albo to, że podczas właśnie spotkania z dostawcami my się na coś umawiamy, o czymś mówimy, czasami udajemy, że nie mamy budżetu, a nasz partner wyskakuje wewnętrznie i mówi, nie, to jest, to jest dobra cena, mamy na to budżet. Takie sytuacje się zdarzają też dosyć często. No i to jest potem też koszmar, no bo trochę jednak tracimy na naszej wiarygodności.
No. To jest koszmar absolutny. Więc kupcy boją się zmian. Jak następuje zmiana w obszarze, następuje zmiana w procesie, następuje zmiana na rynku, to kupcy się boją. Co o tym myślisz?
To myślę, że tak, to pewnie jak wszyscy, no nie, jakby jednak wszyscy homo sapiens trochę nie lubią zmian.
Wolimy się ich nie trzymać. Ale ja mam taką historię bardzo ciekawą z jednej z firm, gdzie no, przyszła nowa szefowa działu zakupów i chciała ten dział zakupów bardzo mocno rozwinąć.
Mhm.
No bo ci kupcy tam właśnie trafili przez przypadek, byli tacy niechętni do jakiegoś działania, chciała ten dział rozwinąć, powiększyć go. I zobaczyła sobie, przyglądała sobie teczki pracowników i zobaczyła, że jedna dziewczyna, która pracuje w archiwum, jest po logistyce. Więc pomyślała sobie, że skoro pracuje w archiwum, to, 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 to jest taka może trochę nudna praca i mało ciekawa, a ktoś po logistyce, no to idealnie nadawałby się do działu zakupów, więc ją poprosiła na spotkanie. No i mówi, cześć, niech będzie Agnieszka na przykład. Widzę, że skończyłaś logistykę, może chciałabyś pracować w zakupach. Ja? Dlaczego ja? Ania też ma wyższe studia skończone, może Ania pani weźmie.
<laughs>
Że czasami niektórzy mają w ogóle strach przed, wiesz, przed działem zakupów w ogóle, no nie?
No tak.
Siedzę sobie w archiwum, jest mi dobrze i ciepło i wygodnie, a tutaj nagle będę musiał spotykać się z dostawcami, negocjować, rozmawiać. No to już samo w sobie jest przerażająca myśl, no nie? Żeby wyjść do ludzi.
No, zakupy, zakupy i zmory są na Z.
<laughs> I zombiaki.
Są jak też.
Czego jeszcze? Czego jeszcze boją się kupcy?
Wiesz co, y, zakupy boją się braku czasu, ale w takim sensie, że strachem jest, że nie zdo-, nie zdążymy zrealizować zapotrzebowania, nie zdążymy dostarczyć towaru na czas, że coś przez nasze działanie, tudzież jego brak czasem, y, ale to głównie działanie, a mimo wszystko mm, takim przeciwnikiem nierównym jest ten czas, e, i nie zdążymy czegoś dostarczyć, zatrzyma się produkcja, coś się w firmie wydarzy takiego, czy, czym my będziemy obciążeni. To jest chyba jeden z największych strachów i stresów w dziale zakupów.
To z całą pewnością. Dowożenie na czas, terminowość i konsekwencje zatrzymania produkcji, konsekwencje niedostarczenia, utraty sprzedaży przez to, że nasz dostawca czegoś nie dowiózł, to jest ogromne.
Mm.
To jest coś, co bardziej kupców, większą presję wywiera na kupcach niż presja ceny i cięcia kosztów. Przynajmniej takie są moje obserwacje.
Mhm. Mm. A idąc dalej, to y, no, kupcy mają takiego stracha, że nawet jak dostarczyli na czas, <laughs> to, to ktoś powie, że jest nie, niedostarczone na czas. <laughs> I wtedy się muszą tłumaczyć.
<laughs> Na pewno.
Rzeczywiście no, jest to coś, czego, czego zakupy się boją. No dobrze, no to mamy sumy strachów w takim razie kupieckiej.
Suma wszystkich strachów.
Posłuchaj, dzisiaj jest ten dzień, w którym możemy dostawcom powiedzieć rabat albo psikus. <laughs>
<laughs> Tak jakbym się, gromnica mi się zgasiła i będzie psikus.
Dobrze, dobrze.
Coś czuję, że będzie suma wielu psikusów w następnych kilku dniach. Trzymajcie się, drodzy kupcy, bawcie się dobrze na Halloween, trzymajcie się, drodzy dostawcy, drodzy sprzedawcy.
Do zobaczenia w świecie widzianym OkiemKupca.
Życzymy wam,
Ha, ha, ha.
życzymy wam wielu psikusów w tym sezonie. Miłego.
Cześć.